Hej, hej, witam Was z Karpacza. E, zaraz wychodzimy i mi właśnie schną włosy, a co do włosów to chciałam Wam o czymś powiedzieć. E, ponieważ tak jak mówiłam Wam w ostatnim filmie, w którym e, testowałam lokówkę, od jakiegoś czasu zmieniłam swoją pielęgnację włosów e, i stało się to e, ze względu na współpracę z BINGOSPA. I tutaj mam właśnie kosmetyki, które Wam e, zaraz pokażę w użyciu. E, Pierwszym kosmetykiem, którego używam, jest szampon i powiem Wam, że e, szampon jest świetny. Jest to szamponowe serum arganowe i e, no naprawdę super oczyszcza moje włosy. Ja powiem Wam, że przeważnie używałam byle czego i nigdy nie byłam za bardzo zadowolona z wyglądu moich włosów, a od jakiegoś czasu naprawdę bardzo jestem. E, Jest to dla mnie nowość, więc e, właśnie pierwszym krokiem jest ten szampon. E, On jest bardzo wydajny, więc jak widzicie, ja go używam już naprawdę jakiś czas i dużo jeszcze mi zostało. <laughs> Nagrywam to na balkonie, więc przepraszam, jeśli będą jakieś szumy, ale to jest najlepsze światło, mam jeszcze widok na góry, bo zaraz wyjeżdżamy i chcę sobie z tego skorzystać. Mam tutaj małego pomocnika e, i chciałam Wam powiedzieć, że drugim produktem jest właśnie ta tutaj maska, jest to arganowa kuracja do włosów e, i powiem Wam, że byłam sceptycznie nastawiona co do tego produktu, ponieważ na etykiecie jest napisane, żeby nakładać go na skórę głowy. No i jak to odżywka na skórę głowy? E, Bałam się, że moje włosy będą tłuste, obciążone, ale ta odżywka naprawdę nie obciąża, a wręcz odbija je od nasady, dzięki czemu one wyglądają prześwietnie.
A to mój krem? To, to, tak.
Nie, to jest odżywka do włosów.
To moich? Nie, nie, mo, nie moje skóry będą.
Tak.
Nie były suche? Są, są suche?
No, nie są suche dzięki temu. To prawda.
To są moje krem?
No. No i ostatni produkt, którego <laughs> używam na koniec mojej pielęgnacji. Właśnie sobie włosy spsikałam tym oto produktem i teraz one mi wysychają naturalnie. Można je też oczywiście wysuszyć suszarką, tak jak jest w sumie napisane na etykiecie, ale ja generalnie włosów raczej nie suszę, tylko właśnie je tak naturalnie zostawiam do wyschnięcia i też mi się super sprawdza. I to jest siedemdziesięcioprocentowy kolagen do włosów, właśnie w takim...
A ten połóż tam.
No to trzymaj.
W formie sprayu i ja nakładam po prostu na włosy właśnie po myciu. No i te włosy są takie lśniące, no widać, że o nie dbam jednak, bo tak jak mówię, ja zawsze myłam byle jak. A dodatkowo chciałabym Wam powiedzieć, że BINGOSPA to nasza polska marka, więc e, fajnie jest wspierać takie właśnie e, biznesy i ja serdecznie Was do tego zachęcam. Link zostawiam Wam w opisie. E, w BINGOSPA znajdziecie mnóstwo produktów z różnych kategorii, nie tylko do włosów, e, ale ja właśnie te do włosów i też parę do ciała przetestowałam, a te do włosów właśnie sprawdziły mi się e, najlepiej i największe widzę po prostu efekty, no bo tak jak mówię, włosy są lśniące, odbite od nasady e, i jestem mega zadowolona z tej współpracy, więc e, no zachęcam Was do spróbowania produktów i e, widzimy się później, bo jedziemy do parku dinozaurów, już musimy kończyć, bo nam się już musimy wychodzić, bo nam się kończy doba hotelowa. Gdzie jedziemy?
Zakazać.
Chodź, poczesać ci?
Nie, pokazać.
Patrz, ja ci zrobię fryzurę. Pokażemy, jak robimy fryzurę twoją.
Pokazać, pokazać.
No ale patrz, ja, ci pok- ja pokażę, jak robimy twoją fryzurę piękną. Dobra, pokaż się. I jedziemy. Do dinozaurów?
Nie, nie jest dinozały.
Tak, jedziemy do dinozaurów? Nie do dinozaurów? Tak, do dinozaurów.
Ale są dinozały.
No musimy pojechać. Zrobisz papa? Zrób papa. Papa.
Pa, pa. Pa, pa.
O!
I nie Piotrek idzie.
Piotrek właśnie idzie oddać klucze. E, mieliśmy co prawda je oddać od dziesiątej, jest dziesiąta dwadzieścia, ale dzwoniłam do pani, powiedziała, że w porządku, że akurat jest teraz i tak w sklepie, więc e, nic się nie stanie, jak będziemy chwilę później. E, no i co? I generalnie mieliśmy iść na dziki wodospad w Karpaczu, bo to było dwie minuty dosłownie od nas i zapomnieliśmy o tym. No i teraz już jak oddajemy te klucze, to wracanie się tam pod górę chyba nie ma sensu za bardzo, więc mm,
A my chcemy parku do dinozaurów.
tak, więc jedziemy do parku dinozaurów, a, bo jest niedaleko gdzieś tutaj. Mm, i, i co?
Teraz nie jedziemy. Jedź.
O, idzie Piotrek. E, I idziemy też do ogrodu japońskiego gdzieś tam obok.
Witryna jak lipne lustro, a ja przed nią w t-shircie z Whitney Houston. Ustawiam na szatownicy wielki, nie mam co sprzedać, kraść, jebać. Myślisz, że
Idziemy właśnie na zamek z polecenia mojej przyjaciółki. Powiedziałam Rochowi, że będzie smok i będziemy się z nim walczyć, więc mam miecz z Malborka. Co robisz?
Muchawa.
Ale co robisz?
Muchawa, mucha.
Dmuchasz? To dmuchaj.
A w ogóle dzisiaj Roch sam sobie wybierał outfit, bo Piotrek mu ostatnio powiedział, że musi mieć bluzę w dinozaury, bo inaczej dinozaur go zje. I teraz powiedział, że chce, żeby dinozaury go kochały, więc ubrał koszulkę z dinozaurem i spodnie z dinozaurem. Co ty robisz?
Osaj.
Siadasz na mieczu?
Czepię się. Ja poleciałem. Poleciałem.
Kto pierwszy?
Poleciała mama.
Przegrywasz już? Uważaj.
Mama, chodź, ja idę do zamku.
Idziemy już. Jesteśmy na zamku księcia Henryka.
Rzeka, widziałem rzekę.
Widziałeś rzekę?
Rzeka.
Jest naprawdę ładny widoczek.
To jest te drugie dziury.
Tylko trzeba się trochę nachodzić.
Daj mamie wodę.
Mama,
Żuczek! <laughs> Wracamy teraz trudniejszą trasą, bo szliśmy dłuższą i taką bardziej podobno płaską i jakby rozumiem już, dlaczego ona jest trudniejsza, bo tutaj nikt by z wózkiem nie przejechał.
nie żyje Zusek. Nie żyje Zusek, mama. Pan nie żyje taki Zusek.
Nie żyje żuczek, no to idziemy szukać następnego.
Pasy, Zuski.
No, musimy je zostawić w spokoju.
Chyba. Przejdzie?
Tak, przejdzie.
O, i teraz ty daj rączkę. Tu. Nie, tak tutaj. I przejdzie?
Tak, przejdzie. Hej.
O! O, proszę.
Chcesz Alonska?
Nie, dziękuję. Wróciliśmy z zamku, już jesteśmy przy aucie i powiem wam, że jestem bardzo, bardzo dumna z Rosiula, bo poszedł i w pierwszą stronę na pieszo. I teraz też wrócił ładnie na pieszo. Piotrek poszedł do Biedronki, jak widać w tle, a i dzwoni. Ja mam taki swój ulubiony sok w Biedronce, e, wieloowocowy. Boże, jaki mam spalony nos, przepraszam was za ten widok. E, I właśnie poprosiłam Piotrka, żeby mi go kupił, ale powiedział, że jest tylko mandarynkowy. I kupiłam coś do jedzonka, bo Roch jadł śniadanie, a ja zrobiłam śniadanie Rochowi, a jak jadł, to się pakowałam, więc e, nie zjadłam nic ostatecznie i jestem trochę głodna. Szczerze to nie wiem, czy ten park dinozaurów będzie tego wart, bo czytałam opinię i no jest spoko, ale byliśmy w wielu parkach dinozaurów, w sensie w wielu, no byliśmy w paru i nie wiem, czy on sprosta moim wymaganiom, tym bardziej, że jest dość drogi. No i teraz się waham, czy iść do ogrodów japońskich, które są cztery kilometry stąd, czy właśnie do tego parku dinozaurów, tylko że już obiecałam park dinozaurów Rochowi, więc chyba tak czy siak musimy tam zawitać. Ale sprawdzę jeszcze ten ogród japoński chyba. Jesteśmy właśnie w Szklarskiej Porębie i udało nam się Fartem jakoś y, zaparkować na parkingu i jedziemy teraz, nie jedziemy, idziemy na pieszo. Idziemy zobaczyć wodospad jeszcze przed dinusiami, y, bo jest po prostu po drodze.
Prawo.
Park Narodowy, dzień drugi. Idziemy na wodospad w Szklarskiej Porębie. Mam tak nieodpowiedni hit. Boję się w ogóle, że będzie mi zimno. Bo tutaj jednak wczoraj szliśmy cały czas w słońcu, a tu idziemy w lesie i jeszcze jest woda.
Fajna ta fajna.
Podoba ci się? Nie, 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 powoli. Jak odpalę, to się zgasi nagrywanie? Nie. A to i tak muszę powiedzieć, zanim wyruszymy.
Złapałem.
E, wyszliśmy właśnie z Parku Narodowego, bo tak naprawdę mieliśmy tylko zobaczyć wodospad. Plan był, żeby jechać do <clears throat> parku, ale jednak jedziemy do Wrocławia, ponieważ został kupiony dinozaur i jest wystarczający. Generalnie, albo nie będę mówić przy rochu, dobra, powiem wam później. <laughs>